Witam Was w tym odcinku, z tej strony TixesTV Pl, a w tym odcinku wylosuję wygranego konkursu 6,5K. No więc ten film nie będzie ani trochę montowany, żeby nikt nie poczuł się oszukany, a więc wchodzimy już tutaj. Tylko to. Dobra. Tutaj YouTube chyba tak. Tak, chyba to. Ale dobra, trzeba znaleźć to. To tak twój kanał, tak zrobię. Ogólnie skończyłem event na 4Life. Zapraszam. Dobra. A więc wchodzimy w konkurs. Jeszcze nowe, ostatnie komentarze? Nie. Tylko to. Dobra. A więc teraz kopiuję link. Ogólnie pierwszy raz tak robię. Więc nawet nie wiem, czy tu gdzieś coś zaznaczyć. Sprawdzę. Dobra, chyba nie. A więc co? To co? Losujemy. 3, 2, 1. Teraz leci o 3000 pierwsze miejsce. Czekaj, co? Wkleiłem? Wkleiłem. I teraz o. A więc pierwsze miejsce zajmuje tak, tylko że ma prywatne subskrypcje, więc przykro mi, ale musimy cię pominąć. Przepraszam, ale pisałem ten wiadomość, żebyś ustawił subskrypcję na publiczne. Dokładnie jest to, o, tutaj twój komentarz. Nie ustawiłeś, więc niestety muszę cię pominąć. Więc lecimy z kolejna osoba na pierwszą osobę. Jest to anonimowy hashtag 5000. On ma publiczną subskrypcję, pamiętam. Jestem tak. Co święta jest nikt, jest PID, więc się wszystko zgadza. A więc pierwszą osobą jest anonimowy, znaczy anonimowy. Dobra, nie wnikajcie. Po prostu rozmyśliłem się. Tak. A więc 3000 zgarniasz, gratulacje. Lecimy z kolejną osobą. Teraz drugie miejsce o 2000. Dobra, ja się oczywiście nie liczę, więc lecimy jeszcze raz.
Drugi jest Motociku, czyli Koksu. O, mój donator na 4LIFE. Sprawdzę tylko jeszcze, czy subuję, ale na pewno tak, oczywiście, że tak. A więc Koksu 2000 lecę do ciebie. Gratuluję. I lecimy z osobą na trzecie miejsce od tysiaka. Jest to fan Denitrosyniaka. Publiczne suby nie. Pamiętam też. Pisałem do ciebie. Mordziaty. Czekaj. Pan Denitrosyniaka. Gdzie ty to pisałeś? Trochę komentarzy jest. Ten. Chyba trochę. A nie, tu. Pisałem o subskrypcji na publiczne. Więc lecimy dalej. Przypominam, że teraz walczymy o Ipanewa, o plac. Wow. Osoby ma publiczne oczywiście. A czy subskrybuje? Uwaga. Pamiętam, że widziałem, że mnie subował. Tylko nie... O, dobra, jest, pominąłem siebie. No, jest, dobra. A więc się zgadza. A więc gratulacje, plac. Zgadza się. Święta, święta jest. A więc ostatnią osobę losujemy czwarte miejsce o 5 stówek, a będzie to Łukasz. Są święta, jest nick, jest PID. I uwaga, czy ma publiczne suby, a jak? A czy subskrybuje? Oczywiście. A więc tak to by się prezentowało. Więc gratuluję anonimowy hashtag 5000 Motociku, mój donator na live'ach, Panewa, czyli plac. No i Łukasz. No, jak widać, szczęście się do ciebie uśmiechnęło. Jesteś na czwartym miejscu, ale to i tak zawsze dobrze. A więc gratuluję wszystkim wygranym, a resztę osób powodzenia życzę w najbliższych konkursach moich i nie tylko. Kiedyś na pewno też los się do was uśmiechnie. A więc co? Dzięki wielkie, to by było na tyle. Gratuluję jeszcze raz wygranym i cześć!